<laughs> Czy pozbierałaś się po rozstaniu z Dubielem?
A już leci, tak? Dobra. Siema, ja jestem Dawid, to jest drugi odcinek z Lexy na naszym kanale Freakfights TV. Grube gadki. Nie wiem, czy to będą grube gadki ekstra, może grube gadki drugi odcinek. Nie mam pojęcia w sumie, co to będzie.
Nie, ale ty dobrze gadasz. Ty dobre wstępy robisz, serio, jest dobrze. Ja pamiętam, jak ja zaczynałam, o kurde, to jest stresujące.
Dzięki, staram się.
Wstępy są najgorsze.
Jak nagrywałem pierwszy odcinek, jak nagrywałem z Marcinem, no się do tego odwołał, bo to jest największy odcinek na naszym kanale, miałem 77 widzów.
A teraz?
1640.
Damn!
I fajne są wyświetlenia w statystykach, bo jest tak.
<laughs> No.
I teraz wszystkie inne odcinki.
Aj, aj, aj.
A też mieliśmy ciekawe osoby chyba, z kim ja rozmawiam? Z Wujaszkiem Fericze, z Michałem Gałą.
O, gała.
Z kim jeszcze rozmawiałem? No i vlogi takie z życia codziennego w sumie. Z Damianem rozmawiałem, ale on... Nie, dobra, nie będę...
A Damian, ty coś ćwiczysz?
Czy on wygląda, jakby ćwiczył? Dzisiaj jest 22 lipca, a jutro będzie premiera piosenki. Zgadza się?
Tak! Kurde, no.
I powiedz mi, jak wyglądała praca w studio i na planie teledysku? Jak ci się to podobało?
W studio mega, mega stresująco. W sensie ja byłam obsrana jeszcze z Cleo i z Donatanem, gdzie oni już tak długo w tym siedzą, są tacy profesjonaliści. Ale Cleo jest bardzo, bardzo cierpliwa i ona do takiego stopnia jest cierpliwa, że nawet jak ja wiedziałam, że ja już ją irytuję, bo po raz 50 coś mi nie wychodzi, to ona zawsze: dobrze ci idzie, Lexy, dobrze. I była taka mega, mega cierpliwa, wspierająca, więc to było spoko. A Donatan też, z Donatanem też w studio się też spoko pracowało. On tam mało się odzywał, raczej pozwalał.
Nie jest taki uszczypliwy? Bo jak się czyta jego posty na fejsie czy coś tam, to jest czasami tak...
Nie, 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 nie. Ja wiem, on na Facebooku jest jakiś... On w ogóle jest jakiś trochę dziwny.
Tak.
W studio akurat jest ogarnięty.
No w sumie muzyka, więc to jest profesjonalnie. Ale właśnie, no bo stresowałaś się, ale tam nie było ludzi, więc czym się stresowałaś w sumie?
No, bo tam, wiesz, była Cleo, był Donatan, był Jarek, który, wiesz, też ogarnia to wszystko. Tak,
To jest Jarek, to jest ten, co robi też z ekipą? Ten taki łysy?
no. Mega wyjście ze strefy komfortu, wiesz, jak ja nie śpiewam przy ludziach, w ogóle nie śpiewam, a tutaj nagle...
Może pójdziemy kiedyś na karaoke.
No thank you.
Kurde, no. Już myślałem, że się uda. <laughs> W sumie odpowiedziałaś na moje drugie pytanie, jak wyglądają wasze relacje z Donatanem i Cleo? Są...
Z Donatanem moje relacje są mega dziwne, w sensie czasami my się kłócimy tak mocno, jak, no serio, strasznie mocno, ale też mamy relację taką trochę tata-córka, można tak powiedzieć, w sensie on jest też Taką dziwną relację mamy, w sensie, no tak jak mówię, czasami jest bardzo, kłócimy się, a czasami on robi więcej niż powinien, pomaga mi więcej niż musi, niż jakby jest wymagane od niego.
Mhm. A z Cleo też takie relacje macie lepsze?
Z Cleo mam, no też, w sensie, no ona jest bardzo fajna, bardzo, jest bardzo miła przede wszystkim.
Dobra. <laughs>
8.
Biedronka mi wysłała SMS-a, że winogrono jasne luz 46% taniej, 7 zł. Puść mi po 2 kilo. To się wytnie. Rafał to wytniesz, albo ktoś, kto to będzie montował. Planujesz kolejny projekt muzyczny realizować?
Myślę, że tak, jeśli to się ludziom spodoba, mi się podoba. Trochę jestem ciekawa, jak ludzie zareagują teraz na tą piosenkę. No tak jak mówię, jeśli wyjdzie wszystko fajnie, no to jak najbardziej spróbować. Bo jak nie spróbuję, to będę do końca życia się zastanawiać, co by było, gdyby, i tego chcę uniknąć.
To jest fakt. Tak samo miałem zakładając kanał. Co by było, gdybym, powiedzmy, nie zaczął? Albo co będzie, jak się uda dalej, nie?
No.
W piosence śpiewasz po angielsku głównie, po polsku?
Po angielsku.
Tak myślałem.
A Cleo po polsku.
Będą napisy w teledysku, jak śpiewasz? Bo na przykład z angielskim tak niezbyt.
Nie wiem, chyba nie. Chyba nie, nie wiem, ale nie jestem pewna. Teledysk w ogóle mi tak średnio siedzi, bo ja tam miałam straszny dzień. W sensie to było dzień po nagrywka, dzień po walce Dubiel-Błoński, co Dubiel przegrał. I... Oh shit, czekaj, ja nie wiem, czy ja mogłam to powiedzieć.
Kurde, i to dopiero teraz premiera. Ja wiem, dlaczego wy nie wiecie, ale zarówno ty, jak ekipa nagrywaliście z Donatanem. Czy jeżeli miałabyś propozycję, żeby nagrać coś z ekipą, zgodziłabyś się?
Ja miałam propozycję z Wersow, Weronika do mnie napisała, czy chcę z nią nagrać odcinek, gdzie nagrywamy piosenkę chyba w 24 godziny. Ja bardzo lubię ich wszystkich tam i myślę, że w przyszłości spoko. Wtedy nie mogłam, bo muszę się skupić bardziej na tej nucie z Cleo niż tutaj puszczać, bo ja cały czas mam fity w ogóle, teraz też mam fita i ja bym chciała coś swojego puścić. Ja mam u Stewarta fita, u Cleo, jakbym potem u Wersow miała, to ja będę same fity miała, więc ja muszę coś od siebie puścić i wtedy mogę myśleć więcej o fitach.
To jesteś jeszcze w trakcie jeszcze jakiejś piosenki już tworzenia kolejnej? A, jesteś, okej. To obserwujcie, bo no nie zdradzimy tutaj w sumie co, bo pewnie i tak nie możesz, nie?
No.
Ale fit? Nadal fit.
Nie, jest, robię moją, w sensie u Cleo jest fit, no.
Tą teraz... A, swoją. Znaczy, no tak, no ale teraz tą, którą teraz coś tam działasz, to już jest twoja.
No, to jest moja, no.
Będziesz z kimś na ficie, czy sama?
Nie, sama, sama.
A, myślałem, że teraz ty sobie weźmiesz kogoś na fita, ale
Nie, ale obstałem, że to też wyjdzie za jakiś czas, bo tutaj wszystko się ociąga strasznie.
to będzie pretekst do kolejnego wywiadu. Wspomniałaś, że z Cleo masz dobre relacje. Uważasz, że przyjaźń w showbiznesie istnieje?
Ciężko, mi się wydaje bardzo ciężko, ale no są pewnie jakieś wyjątki. Są pewnie jakieś wyjątki, na pewno, no. Myślę, że jest możliwość.
A propos przyjaźni, Ada Skon, kojarzę ją, kilka filmików kiedyś oglądałem. Ostatnio wypowiedziała się mało pozytywnie na twój temat, z tego co wiem.
Jaki research chłop zrobił, kurde.
Czy mogłabyś trochę przybliżyć nam tą sytuację?
Chodzi o to, co ona powiedziała na tym odcinku, że z tym daily, że ja ten, no...
Dokładnie.
Nie wiem, po co ona poruszyła ten temat, ale dobra. Więc ja w grudniu robiłam daily. I nie cytujcie mnie, ale z tego co pamiętam, to powiedziałam, że będę dodawać odcinek codziennie. Nie, że będę nagrywać codziennie. I ja dodawałam codziennie odcinek, tam pod koniec trochę się wysypało. I były tam, nie wiem, jakieś 3 dni, gdzie ja nie zdążyłam nagrać odcinka i musiałam z zapasów coś, zapasów, nie,
Mhm. No z zapasowych odcinków.
zapasowy odcinek. I właśnie tam był, miałam kiedyś nagrany jakiś odcinek z Adą, który mi się średnio podobał, no ale w tamtym momencie, jak nie miałam co dodać, a obiecałam, że będzie codziennie, no to wrzuciłam ten odcinek.
No tak.
Ale ja absolutnie nie chciałam oszukać ludzi. Przecież jeśli ja w grudniu nagrywałam, a za oknem na tym odcinku jest lato, no tym bardziej Friz na przykład, jak bo on jest królem daily moim zdaniem, no to on, pamiętam jak on na Openera wyjeżdżał, to on też nagrywał sobie na zapas odcinki.
Tak, tak.
To nie jest tak, że ty musisz codziennie nagrywać, tylko codziennie dodawać. Więc ja nie rozumiem,
Właśnie taka chyba jest w ogóle taki zamysł tego daily, że to nie są daily vlogi na zasadzie codziennie coś jest, a nie, że codziennie jest dziś.
tak, ja nie wiem, nie rozumiem, co Ada chciała osiągnąć tą wypowiedzią, czy ona chciała mnie pokazać w gorszym świetle.
No nie wyrobisz czasami, żeby nagrać i zmontować, nie?
Ja nie mam nic do ukrycia, no ten odcinek był nagrany w lecie, no widać za oknem drzewa, kwiaty, wszystko kwitnie.
A może następna przeciwniczka w takim razie?
Nie, ona nie.
Szkoda, bo już myślałem, że Zebo będzie miał materiał na <laughs> odcinek.
<laughs>
Pytanie, na które wszyscy chcą znać odpowiedź. W ogóle jak wrzuciłem odcinek z Marcinem, to wszystkie fanpage'e pisały, że ej, a może wywiad z Lexy, a może coś tam. Jak było Fuck, Marry, Kill, to też tam było, a czemu nie padło takie, takie, takie zestawienie? I ludzie po prostu przeżywali to. Więc teraz dla tych wszystkich, którzy czekali na to pytanie, bo to pytanie musi paść. Wszyscy wiedzą, że chciałaś zachować wasz związek w tajemnicy. Żeby tego nie pokazywać, zobaczyć.
Razem chcieliśmy, taki był zamysł, tak, no.
Razem chcieliście. Ale on jednak postąpił inaczej.
I ja do dzisiejszego dnia nie rozumiem, na jaką cholerę on bez mojego pozwolenia, bez akceptu, bez wcześniejszego cokolwiek wrzucił tą informację.
Faceci.
No ale już było, minęło, nie wiem. Nie, musicie się jego spytać, czemu on to opuścił, bo ja naprawdę do dzisiejszego dnia nie wiem, dlaczego on to zrobił.
Raczej nam nie powie. A jakie są teraz wasze relacje? No bo pewnie po tym było krucho, nie?
Nie, właściwie po tym ogłoszeniu on przychodził jeszcze do mnie na noc, jeszcze się trzymaliśmy, byliśmy jeszcze... Zachowywaliśmy się trochę, jakbyśmy byli w związku, ja nie wiem, i potem on pojechał na galę Fame, na konferencję jakąś i potem nam się kontakt urwał. I nie wiem, dziwną myśmy mieli wtedy relację, no ale ty pytasz o teraz? Czy...
Znaczy no tak, no teraz. Jak to teraz w ogóle wygląda?
Nie mam...
Bo ja coś wiem.
<laughs> Co ty wiesz?
Ale niedawno zaczęliście się nawzajem znowu obserwować na Instagramie.
A, no tak.
To wiem. A
No, ja po chyba 3 miesiącach go odblokowałam w końcu.
to zablokowali go całkowicie.
Tak, bo ja cały czas czekałam, aż on napisze. I to było tak męczące, to czekanie. To mnie najbardziej męczyło, więc ja chciałam go nastraszyć i powiedzieć, o dobra, zablokuję cię. Ja myślałam, że on powie, nie, nie, czekaj, bla, bla, bla. A on powiedział po prostu okej. I w tamtym momencie, jak on powiedział okej, mi się serce złamało. Ja musiałam wtedy go zablokować, już nie mogłam cofnąć tych słów, co powiedziałam. No zablokowałam go, ale nie wszędzie. Myślałam, że wiesz, on będzie próbował gdzieś indziej jeszcze napisać, bo nie zablokowałam go na przykład na Messengerze, ale on nie pisał, nie pisał, nie pisał i tak minęły te 3 miesiące. I puściło mi w końcu po 3 miesiącach, przeszło mi, wyleczyłam się trochę, można powiedzieć, i stwierdziłam, <laughs> no ja wtedy tak wpieprzałam tego maka.
No. McDonaldem. 4 razy dziennie. Zajadanie smutków, nie? To jest... Wiem coś na ten temat.
No. Nie, no i odblokowałam go, stwierdziłam, że już między nami nie ma żadnej złej krwi, jest okej. On jest moim kolegą, ja go lubię, tam się dogadywaliśmy. No, więc odblokowałam go, on mnie zaobserwował, ja go ostatnio też zaobserwowałam i jest neutralnie.
Jest okej. Jest przyjaźń, czy taki bardziej neutral właśnie?
Bardziej neutralnie.
Neutral. To jeszcze wracając do takich w sumie starych czasów, jak wyglądają twoje relacje z członkami byłego teamu?
No z Marcinem są takie dziwne. Coś jest, ale raczej nie mamy kontaktu. Z Kacprem mi się polepszyły teraz. Ostatnio nagrywaliśmy 5-dniowy odcinek. Z Julią też mam stały kontakt. Idę właśnie teraz do niej na 18 za tydzień.
Szukasz osoby towarzyszącej?
Ja nie wiem, czy ja pójdę, bo to jest dzień przed konferencją i ja nie wiem, czy ja...
No. To idź.
No nie wiem.
Ale konferencja jest wieczorem.
No wiem, ale ja będę tak obsrana, ja będę zestresowana, że ja nie wiem, czy ja będę mogła.
No to, ale patrz, właśnie jakby tam pójdziesz, to będzie impreza i się rozluźnisz na tej imprezie.
No nie wiem, czy się rozluźnię. Nie wiem, zobaczę jeszcze, jakie będzie nastawienie, ale chciałabym iść.
Bo jakbyś szukała osoby towarzyszącej, to wiesz, to ja mogę wziąć wolne w robocie.
<laughs> A ze Stewartem też mam kontakt i jest też dobrze, jest okej.
I jeszcze z kimś, no bo Michał Gała też był przez chwilę w teamie.
A Michał Gała, no z nim też mam kontakt, też ostatnio byliśmy w Energylandii.
No i Natsu, nie? No bo to...
No i Natsu, nasza kochana Natsu.
Natsu! No ale to wszyscy wiemy, tak? Będzie... I ostatnie pytanie, żeby już się nie męczyć, bo i tak teraz trening i znowu się zmęczysz, teraz fizycznie, później fizycznie, teraz psychicznie.
Mhm.
Odnośnie rodziny, no bo nawiązując do twojego życia prywatnego, czy twoja rozpoznawalność wpłynęła jakoś na twoje rodzeństwo? Jak to wygląda z ich strony?
Na moje rodzeństwo.
No, czy jakieś stosunki z rówieśnikami?
Nie wiem, w sumie chyba na pewno coś tam bardziej ich kojarzą w szkole. Obstawiam, że pewnie więcej jakichś pijawek się kręci, jak to bywa, ale nie, oni tam mają swoje stałe grono znajomych i jest chyba okej.
Nie ma tak, że na przykład przychodzi, ej, a autograf dasz dla kolegi coś tam, ten?
A tak, tak, pełno.
To cały czas pewnie.
Mojej mamy, koleżanki z pracy, cioci, brata, kuzynka, syn też chce autograf.
Uwielbiam takie zestawienie. Tego, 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 tego i tak, no.
No, mój brat jest policjantem, on jest rok młodszy niż ja i on też, normalnie jego tam koledzy z pracy też, o, no ogarniesz mi od siostry autograf, blablabla.
No wystarczy zatrzymać, nie? <laughs> Na ulicy.
<laughs>
Dobra, wielkie dzięki za wywiad.
Dziękuję.
Co mogę powiedzieć? Powodzenia na gali, ale będziemy się widzieć na konferencji, zadam ci pewnie kilka pytań.
Dobra, spoko.
Rozluźnimy atmosferę, bo już w sumie mnie znasz, także może być śmiesznie.
No, cieszę się, że będziesz, bo tam dziennikarze ci inni będą wszyscy obcy i teraz już kogoś kojarzę, więc spoko.
Widzimy się niedługo. Nie wiem, kiedy ten drugi odcinek wleci, pewnie już będzie po konferencji, więc tam... Ale powodzenia w takim razie w walce, bo to jest 28 sierpnia.
Dziękuję bardzo. Tak.
Muszę tam być. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczka nie, ale możecie śmieszny komentarz zostawić. I kogo byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku? Może rywalkę Lexy?
Natsu.
Jakby się odezwała, fajnie by było, nie? Albo Monia Liza na przykład, ten też bym nie był zły.
Może się uda. No.
Dobra, także tyle z mojej strony. Wielkie dzięki za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Masz tatuaż tutaj?
Tak.
Rek, a fajny.
<laughs> No, dobra.